Dotychczasowe dwa referaty przedstawiały księdza Stojałowskiego na szerokim tle, można powiedzieć, życia politycznego, społecznego i kościelnego również Galicji. My w Bielsku i Białej nie możemy o tym zapominać, że Stojałowski nie jest tylko nasz, tak? To nie jest postać, która tylko i wyłącznie działała na gruncie bielsko-bialskim, ale jest to postać o wiele szersza, tak można powiedzieć, o, o wiele większe znaczenie polityczne i społeczne. Jest osobą znaczenia nie lokalnego, tylko można powiedzieć, powiedziałbym wręcz ogólnopolskiego. Tak? To jest jeden z, jedna z tych postaci, które weszła do, bardzo mocno do powszechnej historii, czy do historii Polski rozumianej bardzo szeroko. Niemniej mój referat skupi się na takim wąskim zagadnieniu, to znaczy o, powiem krótko o roli księdza Stojałowskiego tutaj w Białej i w Bielsku. Celowo mówię w Białej i Bielsku, to nie jest przypadek, a za chwilę wyjaśnię dlaczego. W latach, można powiedzieć, przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, pierwszej dekadzie wieku dwudziestego. Na ten temat już wiele napisano, wiele, wiele rzeczy, że tak powiem, wyszło. Niemniej ja postaram się Państwu pokazać parę ciekawych rzeczy i także dokumentów, pras, zwłaszcza wycinków prasowych poświęconych tej działalności księdza Stojałowskiego, jego bezpośrednio i jego współpracowników. Musimy sobie w ogóle uświadomić, jaka jest sytuacja polityczna Białej Bielska na progu dwudziestego wieku, czyli wtedy, kiedy Stojałowski tu się na stałe osiedla, kiedy tutaj prowadzi swoją działalność jakby z miejsca, prawda, będąc bezpośrednio zaangażowanym w życie polityczne, społeczne. Więc pierwsza rzecz, proszę Państwa, no, myślę, że dla Bielszczan oczywista, ale przypomnę, tak? Oba miasta, bo to są dwa miasta, pamiętajmy, położone są w różnych krainach monarchii austro-węgierskiej. Biała jest w Galicji, a Bielsko jest na Śląsku Austriackim. Śląsk Austriacki, czyli kraina, które, w której skład wchodzi między innymi Śląsk Cieszyński. Granica na rzece Białej, tutaj dla gości, którzy przybyli spoza Bielska Białej, z, z różnych części Polski, to warto powiedzieć, że ta Biała płynie dosłownie no, kilometr stąd, niecały. Jesteśmy w tej małopolskiej części, prawda, galicyjskiej tutaj w tej chwili. Co jest ważne? Bardzo ważnym elementem jest to, że W oba, obu miastach istotną jest kwestia narodowościowa i wyznaniowa, zwłaszcza narodowościowa. Znaczy oba miasta w realiach ówczesnych, to jest początek wieku dwudziestego, są miastami z przewagą ludności niemieckiej. W Bielsku jest to osiemdziesiąt pięć procent, w Białej sześćdziesiąt procent. Przy czym w Bielsku rzeczywiście ta przewaga jest bardzo, można powiedzieć, przytłaczająca. W Białej natomiast sporo jest takich Niemców, którzy, jak to się wówczas nieładnie mówiło, byli przechrztami, tak znaczy byli z pochodzenia Polakami, natomiast ponieważ aspirowali do postrzeganej jako wyższa kultura niemiecką, no to czuli się Niemcami, aczkolwiek mieli polskie pochodzenie. Struktura własnościowa, społeczna i rozwój kulturalny społeczności polskiej i niemieckiej w obu miastach. Proszę Państwa, to jest bardzo ważna rzecz. Niemcy mają przewagę demograficzną. Po prostu jest ich tu więcej, ale przede wszystkim mają przewagę własnościową. Do nich należą fabryki, zakłady przemysłowe, e, można powiedzieć banki, hotele. Są tą warstwą, e, można powiedzieć, posiadającą. Oczywiście są też zwykli Niemcy, tak? No, siłą rzeczy demografia pokazuje, że musieli też być zwykli Niemcy robotnicy, zwykli Niemcy, prawda, tutaj e, rzemieślnicy. Natomiast przede wszystkim trzeba o tym pamiętać, że to jest ta warstwa dominująca gospodarczo, ekonomicznie i kulturowo, no nazwijmy rzecz po imieniu, także kulturowo, tak? To oni mają tutaj swoje teatry, mają swoje kina, mają swoje e, biblioteki, swoje szkoły. Polacy tutaj nie mają niczego. Trzeba sobie to jasno powiedzieć. Ehm, więc bez znajomości tego prostego faktu trudno w ogóle rozumieć kontekst działalności Stojałowskiego w Bielsku i Białej. Co jeszcze jest? No, oczywiście Polacy w obu miastach to przede wszystkim robotnicy, to przede wszystkim zwykli, można powiedzieć, mieszkańcy. W Bielsku jest to bardzo mocno widoczne, w Białej jest troszeczkę lepiej, bo mamy, mamy troszkę inteligencji e, polskiej. E, Mamy także troszeczkę tutaj, można powiedzieć, e, lepszą strukturę, ale nadal jest to zdecydowana dominacja e, w tych wszystkich sferach Niemców. Kwestie polityczne, proszę Państwa. Autonomia galicyjska, a sytuacja Białej okolic. Pa- pamiętajmy, że w latach działalności księdza Stojałowskiego tutaj na naszym gruncie Biała leży w Galicji. Galicja ma autonomię, a w ramach autonomii Polacy w Galicji mają prawo do własnych szkół, do własnego sądownictwa, do własnego, własnej administracji. Administracja jest spolszczona i generalnie można powiedzieć działa w duchu polskim, tak? Starostowie, burmistrzowie, że tak powiem, wójtowie po wsiach, nauczycielstwo jest z ducha polskiego, ale nie w Białej. Ale nie w Białej. A dlaczego nie w Białej? Dlatego, no z prostej przyczyny, bo w Białej rządzą Niemcy, więc burmistrzem jest Niemiec, szkoły są niemieckie i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj ta sytuacja nie jest podobna do sytuacji w reszcie Galicji.
To trzeba sobie też jasno powiedzieć. Czyli autonomia galicyjska jest i ona, z niej Polacy mogą korzystać, ale w Białej jest to bardzo mocno utrudnione. W Białej okolicy zresztą oczywiście. W Bielsku natomiast sytuacja jest jeszcze gorsza. Pamiętajmy, że w Bielsku, Bielsko leży na Śląsku Austriackim. Na Ślą- częścią tego Śląska Austriackiego jest oczywiście Śląsk Cieszyński, i, ale tutaj Polacy, stanowiący w, na Śląsku Cieszyńskim około sześćdziesiąt procent ludności, nie mają tych samych praw, co ludność polska w Galicji. Czyli nie ma polskiego szkolnictwa na poziomie średnim, dopiero później ono powstaje, lata dziewięćdziesiąte w Cieszynie, to prywatne gimnazjum. Administracja jest z gruntu, można powiedzieć, niemiecka, z ducha. I generalnie można powiedzieć, tępi się wszelkie formy polskości, zwłaszcza na tych terenach, które są zamieszkane w przewadze przez Niemców, czyli w Bielsku. Działa oczywiście Polski Ruch Narodowy na Śląsku Cieszyńskim. Są wydawane gazety, jak Gwiazdka Cieszyńska, jak inne, prawda. Działa ksiądz Londzin w Cieszynie, działa Michejda wśród ewangelików. Jest ten ruch polski, prawda? On, się, on, on jest dość prężny, ale, podkreślam to z całą mocą, on nie dociera do Bielska, albo też dociera w sposób bardzo ograniczony. Ksiądz Londzin pochodzi z Zabrzega, z miejscowości tutaj niedaleko, dosłownie piętnaście kilometrów od Bielska. Ale on działa w Cieszynie, proszę Państwa. Tam zakłada czytelnie, zakłada biblioteki, tam prowadzi działalność polityczną. Do Bielska tutaj nie ma po co przyjeżdżać, bo tu ma paru dosłownie zwolenników. I ruch polski na Śląsku Cieszyńskim koncentruje się w Cieszynie, koncentruje się w Jabłonkowie, koncentruje się na późniejszym właśnie Zaolziu. Natomiast tereny na wschód od Cieszyna, w tym i Bielsko oczywiście, są zaniedbane pod względem narodowym. Tutaj rozwija się na przykład bardzo prężnie, niestety, ruch antypolski, ruch ślązakowski Józefa Kożdonia, który dąży do tego, żeby ludność Śląska Cieszyńskiego polskojęzyczną skłonić ku niemieckości. Głównie zresztą wśród protestantów, ale także wśród katolików. A więc ta sytuacja Polaków w Bielsku jest arcytrudna, można powiedzieć. I wniosek taki końcowy, że położenie Polaków w Białej oczywiście jest lepsze niż w Bielsku, prawda? Tak jak położenie Polaków w Galicji jest lepsze niż na Śląsku Cieszyńskim. Należy jednak podkreślić, że w związku z przewagą demograficzną, kulturową i ekonomiczną ludności niemieckiej położenie Polaków było znacznie gorsze w stosunku do odpowiedniego otoczenia galicyjskiego i śląsko-cieszyńskiego. Czyli mówiąc krótko, w Białej było gorzej niż w Krakowie czy Lwowie nawet, mimo że tam byli przecież Ukraińcy, czy pod, pod Lwowem, prawda, było sporo ludności rusińskiej, ukraińskiej. Położenie Polaków było dużo gorsze w Białej niż we Lwowie, Krakowie, nie mówiąc już o Tarnowie czy Nowym Sączu, a położenie Polaków w Bielsku było dużo gorsze niż położenie Polaków w Cieszynie, Jabłonkowie czy, czy, czy Karwinie na przykład. Więc bez tej podstawowej wiedzy, podstawowych faktów trudno w ogóle mówić, docenić dzieło Stojałowskiego.
Proszę Państwa, yy, krótko główne formy działalności, tutaj o tym była już troszkę mowa, tylko ja może wymienię, bo czas nas goni. Yy, Założenie Domu Robotniczego, Towarzystwa Domu Robotniczego w Białej, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Pierwszy taki bardzo ważny moment budowy pozycji Stojałowskiego w naszym dzisiejszym mieście, tak? Założenie Związku Chrześcijańskich Robotników Robotnic Białej, rok tysiąc, przepraszam, osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Założenie około tysiąc dziewięćsetnego, założenie lokalnych struktur Stronnictwa Chrześcijańsko-Ludowego w Białej i okolicznych miejscowościach. Tutaj dodam tylko, że Stronnictwo Chrześcijańsko-Ludowe, jak się trosz, troszkę tym zajmowałem, powiem, że stronnictwo, które było konkurencyjne wobec P S L-u, czy wtedy jeszcze S L-u, ono działało przede wszystkim w Galicji i w wielu miejscowościach tu wokół Białej udało się założyć te koła Stronnictwa Chrześcijańsko-Ludowego, ale także w niektórych miejscowościach na Śląsku Cieszyńskim, między innymi w Mazańcowicach takie koło powstało. Spółka Pożyczkowo-Przemysłowa Ochrony i Pomocy Narodowej w Białej. Zwróćcie Państwo uwagę, Biała, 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 Biała. I dopiero rok tysiąc dziewięćset drugi mamy wejście smoka, można powiedzieć, na teren wrogi, na teren niemiecki, bo o ile Biała oczywiście była zamieszkana przez Niemców, ale była, przez, była w Galicji, była, była, były te władze autonomiczne, to było trochę lep-, łatwiej, lepiej. I Stojałowski działał według schematu, proszę Państwa, takiego, zresztą bardzo ważnego dla polityka. Buduję tam, gdzie można. Korzystam z tego, że jest prawo, które mi pozwala. Korzystam z przychylności władzy namiestnictwa galicyjskiego, czy powiedzmy tolerancji, może tak, bo przychylność to za duże słowo. Z przychylności, czy powiedzmy tolerancji starosty bialskiego. Starostą, starost, starostowie bialscy, pamiętajcie Państwo, że Biała miała swój powiat, Bielsko miało swój powiat. I starostami bialskimi byli naj, naj, najczęściej Polacy. Natomiast starostami bielskimi byli Niemcy albo zniemczeni Polacy. Więc y, tutaj było łatwiej. Tutaj było zdecydowanie łatwiej. I Stojałowski działał według schematu. Chcemy zdobyć Białą, musimy po prostu tutaj zakładać swoje organizacje, a kiedyś może przyjdzie czas na Bielsko. Czyli baza jest w Białej, na Bielsko musimy dopiero wyjść i je uzyskać, ale bez tej bazy bialskiej będzie to bardzo, bardzo trudne. Proszę Państwa, parę takich ciekawostek z prasy. Trudno powiedzieć, czy to są artykuły autorstwa Stojałowskiego, natomiast są to artykuły ukazujące się w Wieńcu Pszczółce, właśnie mówiące o położeniu Polaków w Białej i Bielsku.
Pisane na pewno za jego aprobatą i zgodą. I jakby są bardzo takie z ducha stoja, stojałowskie, można powiedzieć. Tutaj taka pierwsza informacja o wyborach gminnych Białej. Prawda, narzekanie, że Polacy, no mówiąc krótko, nie sprawdzili się podczas wyborów, troszkę olali sprawę, mówiąc tak kolokwialnie. I takie zdanie na koniec, prawda, charakterystyczne także nawet do dzisiejszych czasów, prawda, o naszym duchu narodowym sporo mówiące, krytycz, krytycznej uwagi, tak? Polacy nawet nie próbowali brać udziału w agitacji wyborczej, bo nie ma między nimi jedności. Inteligencja polska, przeważnie z urzędników złożona, wcale o mieszczaństwo biedniejszych rękodzielników nie dba, ani się z nimi nie łączy. Bawi się sama w swoim kasynie, zwanym czytelnią polską. Póki tak będzie i póki prawo wyborcze nie będzie zmienione, Biała zostanie niemieckim miastem, a Niemcy tyć będą z pracy polskiego ludu. Bardzo krytyczna uwaga o bialskiej inteligencji. Proszę Państwa, bialska inteligencja, czyli lekarze, czyli adwokaci, czyli urzędnicy przede wszystkim starostwa w Białej, założyli czytelnię polską, to wiemy. Nie byli przecież pierwszymi, którzy budowali tutaj pracę narodową, ale nie potrafili bardzo często wyjść do robotnika, nie potrafili wyjść do tego zwykłego człowieka. Oni się bawili w polskość troszeczkę, tak? Spotykali się we własnym gronie, kisili się w tym własnym gronie, czytali sobie wiersze patriotyczne, jak to kiedyś w innym miejscu Stojałowski złośliwie pisał, puszczali bąki dosłownie, prawda, ciesząc się z tej swojej pracy narodowej, która nie wychodziła poza mury. Nie wychodziła poza mury. Odsłaniali kolejne pomniki, prawda, gdzieś tam, prawda, przecinali wstęgi, ale to nie trafiało do ludu. I dlatego ta krytyczna uwaga. Proszę, zobaczmy dalej. Bardzo ciekawa rzecz, proszę Państwa. Tutaj jest mowa o tym, jak władze niemieckie traktowały Białą i dlaczego Polacy w Białej powinni być solidarni. I Bielsku-Białej oczywiście. Jest taki mit, który krąży w historiografii, także naszej tutaj lokalnej, że dzięki Niemcom Bielsko-Biała miało wszystko, tak? Było rozwinięte, miało tramwaj szybciej niż Warszawa, niż tam inne miasta, tak? Wodociągi, elektrownie, w ogóle to te władze po prostu tak dbały o to miasto. Tu macie, proszę Państwa, dowód bardzo ciekawy, że tak nie było, że to wszystko miało wydźwięk bardzo konkretny polityczny. Proszę zobaczyć. Przeczytam, jak być może nie widać. Dyrekcja poczt we Lwowie postanowiła urządzić Białej tak zwaną centralę telefoniczną. No wiadomo, to wtedy była nowość. To jest miejsce, z którego można byłoby porozumiewać się telefonicznie z Wiedniem, Krakowem, Lwowem i w ogóle z wszystkimi miastami. Tak przy okazji widać ten, ten zachwyt tą, tą nową techniką, tak? Przeciwko temu postanowieniu jednak wystąpili z niebywałą zaciekłością Niemcy z Bielska i poruszają niebo i ziemię, podkreślam, z Bielska, nie z Białej. Poruszają niebo i ziemię, aby do urządzenia centrali w Białej nie dopuścić. Zwrócili się już do wszystkich swoich posłów i do nowego obranego posła Gintera, to był poseł niemiecki z Bielska, Na którego nie jeden Polak w Bielsku głosował. I nawet do ministerstwa z protestami przeciwko zamiarowi dyrekcji poczt we Lwowie. A co leży na dnie ich gniewu i oburzenia? Nic innego, tylko nienawiść do polskości. Albowiem nowo wytworzona centrala byłaby obsadzona urzędnikami Polakami, a zatem garstka polskiej inteligencji w Białej wzrosłaby o kilka osób. Do takiego wzrostu polskości rozwścieklona hakata miejscowa nie chce dopuścić. Warto zaznaczyć, że także nowo obrany burmistrz bialski, jego zastępca stanęli w jednym szeregu ze Stefanem, czyli Józefim z Bielska, czyli burmistrzem Bielska, i również zaprotestowali przeciw założeniu nowego urzędu telefonicznego w tym mieście, na którego czele sami stoją. Czyli, proszę Państwa, burmistrz niemiecki Białej działał na szkodę własnego miasta, tylko dlatego, że ważniejsza była solidarność narodowa i utrzymanie tej przewagi Niemców w Białej. Nie chcieli dopuścić do tego Niemcy, aby tutaj polska inteligencja się rozwijała i polskość. I przeciwko temu wieniec Pszczółka, który przecież sam nie miał żadnego interesu, bo on przecież działał wśród robotników, prawda, a nie wśród inteligencji bialskiej. Nie chciał dopuścić, walczył o to, żeby tą solidarność Polaków utrzymać. Bo Stojałowski, o czym też warto podkreślić, zawsze to, zawsze to mówił, że jedność narodowa jest najważniejsza. On nie był tylko działaczem chłopskim, tylko działaczem robotniczym. On był przede wszystkim, chcę to podkreślić, działaczem narodowym. Tu jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa, taka charakterystyka Białej. Biała położona na samym krańcu Galicji jest miastem, jakiego drugiego nie znajdzie się w całej Galicji, wskutek czego nikt z Polaków mieszkających w dalszych powiatach naszego kraju nie ma dokładnego pojęcia o stosunkach, jakie tutaj panują. Kto słyszy z daleka, że tu jest fabryk około trzydzieści, wyobrażałby sobie, że jest to miasto kwitnące, wzrastające w zamożność, ludność i postępowe urządzenia, tak jak nasz, inne nasze, nasze miasta powiatowe. Tymczasem tak nie jest. Biała jest od wielu lat dziurą powiatową, dymną i śmierdzącą, bez pięknych ulic, bez dobrych chodników, a nawet bez kanałów. A to wszystko dlatego, że jedyną troską tutejszej Rady Gminnej jest to, żeby Biała pozostała miastem niemieckim. A więc nie chcą mieć tu ani szkoły średniej do polskiej, ani sądu obwodowego, ani ładnej rzeczy, która mogłaby uczynić na pożytek, żadnej rzeczy, która mogłaby coś na pożytek mieszkańców miasta uczynić, tak? O ile Niemcy i tutejsi odgradzają się od reszty Galicji, choćby kosztem pobytu mieszczan rękodzielników, pożytku mieszczan rękodzielników, o tyle niestety Polacy w Galicji nie troszczą się też o Białą, ani, ani nie wstydzą się tego, że od czterdziestu lat polskich rządów, czyli od czasów autonomii galicyjskiej, nie, nie potrafili zdobyć ani spolszczyć jednej małej mieściny niemieckiej. Bardzo surowe słowa Stojałowskiego o Polakach w Galicji, o ich takiej obojętności wobec Białej, która się germanizuje. Wiem, że czas goni, więc tu jeszcze taka jedna ciekawostka, może już nie będę tego czytał, ale Państwo przeczytacie. W sprawie Hałcnowa, tak, miejscowości też niemieckojęzycznej, gdzie prawa Polaków były cały czas rugowane i niszczone, gdzie nawet taka uwaga, bo to, to co tutaj macie na, na, na wyświetlone, to jest jakby uwaga Stojałowskiego do właśnie elit galicyjskich, które nazwę tej miejscowości w dokumentacji urzędowej zapisywały w języku niemieckim, mimo że istniała polska nazwa Hałcnów, czyli polskie władze galicyjskie, proszę Państwa, używały nazwy Alcen zamiast Hałcnów w korespondencji z Wiedniem. Czyli taki jakby gol samobójczy, prawda, można powiedzieć. No i proszę Państwa, wróćmy do tego Bielska na koniec. tysiąc dziewięćset drugi rok, czyli to jest moment, kiedy, kiedy, kiedy ten dom polski zostaje założony. Tutaj zwróćcie Państwo uwagę, mamy Bielsko, ja to nazwałem miasto do odbicia z rąk Niemców. No i Gwiazdka, Wieniec i Pszczółka, przepraszam, o tym wydarzeniu pisała mniej więcej rok później, w tysiąc dziewięćset trzecim. Tu nie będę już tego czytał, bo czas biegnie, a Państwo możecie zobaczyć, jakie, jaki komentarz był. Bo dla Niemców to miasto było, podkreślam raz jeszcze, na wskroś niemieckie, durch und durch, tak, na wskroś. I nie dopuszczali możliwości, żeby tutaj powstało coś innego niż kultura niemiecka. Będzie o tym mówił pan Kachel za chwilę, więc za to nie będę wchodził w kompetencje. Natomiast założenie Domu Polskiego było kamieniem obrazy, tak? Wejściem bardzo odważnym, podkreślam, Stojałowskiego na teren obcy, na teren po prostu newralgiczny. To ten człowiek był niezwykle odważny, że on po prostu wszedł jak po swoje i powiedział wprost: Bielsko musi być miastem polskim, jest miastem polskim. Tutaj fragment jego przemówienia z okazji otwarcia Domu Polskiego. Też, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, bo to jest coś, co do dzisiaj jest aktualne, można powiedzieć. Ta nasza taka narodowa niefrasobliwość i brak umiejętności dbania o własne interesy. Tak? Bielsku o parę godzin od prastarego Krakowa, w Bielsku, w którym jesteśmy parę kroków od granic Galicji. My, Polacy, musimy zakładać polski dom, aby parę tysięcy polskiej ludności mogło tu dopiero odetchnąć swobodniej, znaleźć się wśród swoich i zagrzać serca narodowym uczuciem. Czy to nie jest smutne? I czy nie dowodzi winy tych, którzy przez tyle wieków choć mogli i powinni byli, nawet się nie pokusili nie tylko o to, aby miasto na polskiej ziemi zbudowane było naszym, ale ani nawet o to, żeby tu Polak nie był narodowo gnębionym. Proszę Państwa. Bardzo aktualne słowa, bardzo mocne e, słowa. Stojałowski nie był grzecznym politykiem, Stojałowski nie był układnym politykiem. Stojałowski nie był człowiekiem, który za cenę, powiedzmy, jakichś przywilejów byłby skłonny do rezygnacji z własnych poglądów. On walił prosto w oczy i bardzo często po prostu te jego diagnozy były słuszne.
Proszę Państwa, już kończę. Warto pamiętać, że tak to założenie Domu Polskiego widzieli potomni. Jan Zamorski, tu już wielokrotnie wspominany, pisał coś takiego, że Niemcy bielscy czuli w momencie, kiedy ten Dom Polski powstał, że coś się przesila i łamie, że monopol Niemczyzny, trwający od półtorej wieku, czy od połowy osiemnastego wieku, już się zaczyna kończyć. Yy, więc tu, można powiedzieć, znaczenie jest ogromne, prawda? Siedziba, szeregu, ten Dom Polski, szeregu polskiej organizacji, czytelni polskiej, władz spółki ochrony, no nie będę tego czytał, bo czas biegnie, ale y, miejsce, które można powiedzieć znacząco zmieniło tę, y, tę sprawę. Także kończąc, Stojałowski był postacią niezwykłą, y, który y, Białą, można powiedzieć, uratował od niemieckości, a Bielsk, Bielsku zapoczątkował pracę narodową. I tego, myślę, tutaj tę kwestię trudno zlekceważyć, trudno pominąć. Dziękuję bardzo.